Dagmarę Pawełczyk-Woicką o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zacznę może od tego, co powiedziała pani poseł Kowalewska. Młodzież już wychodzi. No jest taka sztuka. Czarownice z Salem. I pani, być może pani Kozłowska, ona zaczęła. Pani poseł. Czas zacząć polowanie, tak bym określiła, polowanie na czarownice. Wiecie państwo, czym jest prawo? Prawo to nakazy, zakazy. To, co jest dozwolone i to, co jest zakazane. Źródłem tego prawa są ustawy. Jeżeli państwo chcecie zanegować ustawy i powiedzieć, że zachowanie zgodne z, z tym, o czym mówi, bo takie były pytania. Panie marszałku, proszę mnie nie cenzurować, dać mi się wypowiedzieć, bo ja szanuję, ja szanuję immunitet poselski, immunitet materialny, ale niektóre wypowiedzi, które padły tu na tej sali sejmowej, gdyby nie padły na sali sejmowej, spotkałyby się jednak z moją reakcją prawną. Więc jak mówiłam, prawem, źródłem prawa są ustawy i one są w dzienniku ustaw. I one mówią, co obywateli, obywatelowi wolno, czego mu nie wolno. E, proszę mi dać powiedzieć. Dowiedziałam się zatem, że moje zachowanie zgodne z ustawą, niezgodne z konstytucją, może być przedmiotem postępowania karnego. Czy na pewno chcecie żyć państwo w takim kraju? W takim kraju, w który mówi obywatelowi, jakiemuś organowi, że to, co było zgodne z ustawą, jest niezgodne. Bo ktoś tak powiedział, bo mu się podoba, bo pani poseł tak powiedziała. I to jest podstawowy zarzut. Nie ten sieje zamęt i odpowiada za anarchię, kto działa zgodnie z ustawą, legalnie, ze źródłami prawa, tylko ten, kto neguje tą ustawę. Który mówi, że nie istnieje ustawa, że jest nieważna. Skąd mamy wiedzieć, która ustawa jest ważna, a która nieważna? Skąd ma obywatel tym wiedzieć? Nie można wymazywać dziennika ustaw, bo to podstawa jasności prawa. Nasz drogowskaz, jak mamy się zachowywać. I za chaos odpowiadają, niestety, z przykrością tam to powiem, część sędziów, która neguje obowiązujące ustawy.
Dlatego to, co pan Zimoch mi zarzucał, odpowiem na to. Pan poseł, pan poseł Zimoch, odpowiem na to jak najbardziej. On nie używał nawet imienia i nazwiska, niektórzy nie używają. Koleżanka Ziobry. Tak, to jest moja zbrodnia, że chodziłam do szkoły z byłym ministrem sprawiedliwości. To jest największa zbrodnia. Nie, nie, nie. Proszę dać mi powiedzieć. Więc Krajowa Rada Sądownictwa jako rada nie będzie, nigdy nie sprzyjała anarchii w sądownictwie. Ci sędziowie, którzy nie szanowali orzeczeń sądów wyższych instancji, ci sędziowie, którzy negowali organy konstytucyjne Rzeczypospolitej Polskiej, rzeczywiście nie spotykali się z naszą ochroną, bo my uważamy, że to jest szkodliwe. Bo to jest bardzo szkodliwe, to po prostu niszczy państwo. Takie państwo nie ma sensu, szkoda na nie płacić pieniądze. Gdzie nie wiadomo, który organ jest organem, a który nie, bo każdy może to powiedzieć. Źródłem konfliktu, źródłem konfliktu o, o ustawy obowiązującej, tak odpowiem na to pytanie co do otwartości, otwartości na możliwość objęcia urzędu sędziego i jak Krajowa Rada Sądownictwa w tym zakresie postępowała w tym kształcie. To powiem tak, źródłem całego konfliktu jest to, że rzeczywiście przez wiele lat było tak, że sędziowie mieli wpływ decydujący na skład personalny sądownictwa jako takiego i awanse, awanse powiedzmy, jeżeli by mieli wpływ tylko na awanse, można by było uznać, że jest w porządku. Ale też na dostęp do, do pełnienia tej zaszczytnej funkcji mieli wyłącznie sędziowie. Otóż separacja władzy nie polega na tym, że dana władza sama się kreuje, czyli dobiera swój skład personalny, to nie na tym polega. Separacja władzy to podział kompetencji, czyli sędziowie sądzą, posłowie uczestniczą w procesie legislacyjnym i głosują nad projektami ustaw. Czyli sędziowie nie tworzą prawa, tworzy się prawo tutaj w parlamencie, sędziowie mają interpretować te ustawy i czuwać nad tym, żeby one były przestrzegane. Wtedy państwo działa normalnie. Zawieszenie, przepraszam, po kolei.
W opinii większości sędziów, tak pani poseł Klaudia Jachira, w opinii większości sędziów Krajowa Rada Sądownictwa jest niekonstytucyjna. A jak ta opinia większości sędziów jest kształtowana? Czy państwo wiedzą, co dzieje się, bo powinniście się tym interesować. Uważam, że to dotyczy funkcjonowania całego państwa. Co dzieje się z sędziami, którzy w procedurze legalnej dokonali, złożyli podpis i popierali daną kandydaturę do Krajowej Rady Sądownictwa. Bardzo proszę zainteresować się tą sytuacją, bo dochodzi do ich delegitymizacji za udział w legalnej procedurze. My nie zostaliśmy wybrani tylko przez posłów, ale nam udzielono poparcia również sędziowskiego. I ci sędziowie teraz są prześladowani. Nie mogą wykonywać swoich obowiązków. To znaczy, taka pułapka. Parlament tworzy ustawę, mówi, że do, do, jest ustawa, czy jest prawo obowiązujące, jest pierwszy etap tej procedury wyboru sędziowskiej, sędziowskiej części składu do Krajowej Rady Sądownictwa i w tym pierwszym etapie sędziowie mogą udzielać poparcia. Podpisują się tam imieniem i nazwiskiem, podają wszystkie dane osobowe, a później spotyka ich za to odpowiedzialność, że ich kariery na ten moment są zupełnie zrujnowane. Jeżeli Sąd Najwyższy uchyla orzeczenie w sprawie karnej tylko dlatego, że sędzia podpisał list poparcia mi w legalnej procedurze, legalnej, bo na podstawie ustawy. Proszę państwa, artykuł sto osiemdziesiąty siódmy Konstytucji nie mówi, kto wybiera członkowską, członkowską, sędziowską część Krajowej Rady Sądownictwa. Tylko mówi o tym, że spośród wszystkich sędziów ma do, zostać dokonany ten wybór i nie doprecyzuje tego organu. Więc naprawdę konstytucja o tym nie mówi. I ten przepis nie zaczyna się od tego, że Sejm wybiera czterech posłów. Tylko mówi o składzie Krajowej Rady Sądownictwa. Bardzo proszę czytać precyzyjnie przepisy, bo jeżeli mówimy o, o czymś, co, co nie jest tam napisane, to nie ma żadnego dialogu między nami, bo po prostu nie brzmi tak ten przepis.
Także jeżeli chodzi o pana posła Zimocha, członka Rady i jego zarzuty pod moim adresem, to tak. Odsunęłam od czynności na podstawie obowiązującej ustawy sędziego z tego powodu, że zakwestionował orzeczenie sądu drugiej instancji, uniemożliwiając skorzystanie przez stronę z możliwości wykonania tego orzeczenia, bo było to orzeczenie prawomocne. Nieszanowanie prawomocnych orzeczeń, no, proszę państwa, to również sędziowie powinni przestrzegać, przestrzegać prawa i to jest podstawowy obowiązek sędziego. Szacunek do prawa. Także absolutnie uważam, że była to czynność podjęta w interesie obywateli. Jeżeli chodzi, oczywiście nie pamiętam dokładnych treści, ale była ona być może taka, jeżeli pan poseł ją przytoczył. Jeżeli chodzi o, o Europejską Sieć Rad Sądownictwa, to ja już tłumaczyłam na komisji, że to nie jest, <laughs> że to niestety ta sieć nie odzwierciedla takich, nie jest dokładnie, kompetencje tych rad nie, nie odzwierciedlają kompetencji rad Krajowej Rady Sądownictwa. Na przykład Rada w Niderlandach zarządza sądami i jest powoływana przez ministra sprawiedliwości. I ona jest członkiem tej sieci. Proszę państwa, w dwa tysiące osiemnastym roku, jak przyjechała do nas delegacja z tej sieci, to nie mieliśmy, nie odbyliśmy ani jednego posiedzenia. Nie wskazaliśmy żadnego kandydata na stanowisko sędziowskie, a ja już tam dowiedziałam się w kuluarach, po tych przesłuchaniach ich, bo oni nas przyjechali zwizytować, że oczywiście, że zostaniemy mm, relegowani, że to już decyzja została podjęta, tylko trzeba tutaj sobie przygotować grunt. W związku z tym ja, ja absolutnie byłam za tym, żeby Krajowa Rada Sądownictwa sama wystąpiła. Ale koledzy nie zgodzili się, to jest ciało kolegialne, większość decyduje. Proszę państwa, jeżeli chodzi o ilość, o uchylenia uchwał i ich przyczyny Krajowej Rady Sądownictwa, no to najczęstszą przyczyną, ale nie podam dokładnie z tego roku i dokładnie tych, tych orzeczeń nie, przy, nie, przy, nie przytoczę, to jest niedostateczne uzasadnienie decyzji Rady. To jest najczęstsza przyczyna, jeżeli dochodzi do uchylenia uchwały Rady. No, myślę, że nie wymaga komentarza wyrażenie czas rozliczeń koleżanka Zbigniewa Ziobry. Tak znaczy, do tego się nie będę ustosunkowywać.
Kto dokonał wyboru, już odpowiedziałam. Czy Krajowa Rada Sądownictwa zapoznała się z projektem ustawy o Krajowej Radzie? Oczywiście, że tak. Z tym przedłożeniem, które do nas wpłynęło, zapoznaliśmy się i zaopiniowaliśmy. To nie jest tak, że nie ma obowiązku w toku procedury legislacyjnej przedkładać kolejne zmienione projekty. Oczywiście, że ocena Krajowej Rady Sądownictwa jest negatywna wobec tego projektu ustawy, ponieważ on łamie wprost wyraźne przepisy konstytucji, nie podlegające żadnej wykładni, bo jeżeli konstytucja mówi, że spośród sędziów wszystkich dokonuje się wyboru członków Krajowej Rady Sądownictwa, to nie można tam wyłączyć trzech tysięcy sędziów i powiedzieć, że spośród nich się nie dokonuje tego wyboru. A w tym drugim projekcie jest mowa o sędziach, którzy się ukorzą i wrócą na poprzednie stanowisko i oni mogą być wybrani. To przypomina nieco y, jakiś taki totalitaryzm. Proszę Państwa, przypadki tych dwóch pan, pań sędzin z Warszawy, z sądu apelacyjnego, które zostały powołane oczywiście przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, bo tutaj jest, trzeba, żeby to jasno wybrzmiało, to również jest młodzież, to ma taki walor edukacyjny. To nie Krajowa Rada Sądownictwa powołuje sędziów, tylko prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Elementem koniecznym w tej procedurze jest wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. Ale oczywiście ta procedura jest wielostopniowa. Zaczyna się w sądzie, u prezesa, ocena kwalifikacji, egzaminy, wszystkie te rzeczy są spełnione bez, przez wszystkich kandydatów. I te dwie panie sędzie zgłosiły się na wolne miejsca w sądzie apelacyjnym i zostały przez nas przedstawione panu prezydentowi, pan prezydent ich powołał. Myśmy się nie pytali tych osób, czy one chodzą do kolegów i proszą o akceptację, czy mogą kandydować. Myśmy o tych rzeczach nie wiedzieli. Ja się dowiedziałam niedawno z artykułu, że pani sędzia rzeczywiście szukała akceptacji kolegów, czy może kandydować. Wtedy ją uzyskała, teraz czasy się zmieniły i ona żałuje tego. No nie ma procedury powrotu na poprzednie zajmowane stanowisko. Prezydent powołuje i sędzia może się tylko zrzec z urzędu. Więc pani sędzia na, napisała pismo do pana ministra sprawiedliwości, żeby ją grzecznie delegował do poprzedniego sądu. Ja nie wiem, czy to jest postawa warta rozgłaszania i wskazywania, że to jest jakiś symbol odwagi, bo dla mnie to jest wręcz symbol braku tej odwagi i niepewności swoich decyzji. Tak mi przykro, że są tacy sędziowie, że są niepewni swoich decyzji, że chcą je za chwilę zmienić. No ale wydaje mi się, że to jest też powodem jest też ogromna presja wewnątrzśrodowiskowa na nich i w ten sposób usprawiedliwiam tą sytuację. To zagrożenie dla ich autonomii woli.
A czy pan, państwo, czy pan senator Zdrojewski, wówczas senator, dzisiaj pan poseł, uczestniczył w pracach Rady? Oczywiście, że uczestniczył. To była bardzo dobra współpraca i tylko tyle mogę powiedzieć. Tak samo senator Kwiatkowski, w poprzedniej kadencji oczywiście. Mieliśmy czasem różne zdanie, czasem takie same. No ale ja mam dowody na to <laughs> z systemu głosowań, tak? I z, to jest bardzo jawna procedura, kiedyś była niejawna, za zamkniętymi drzwiami, teraz można oglądać transmisję z dyskusji. A czego nie powiedziałam, a co jest bardzo ważne. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Krajowa Rada Sądownictwa zmieniła swój własny regulamin i wprowadziła tam element wysłuchania publicznego przy kandydatach do sądu ostatniej instancji. To już na świecie chyba nie ma drugiej takiej procedury tak transparentnej, można ją porównać może do bardziej, może w Stanach Zjednoczonych, jak prezydent nominuje sędziego i pyta o zgodę Izby, no to wtedy są takie przesłuchania. Jeżeli chodzi o, proszę Państwa, aferę hejterską, no to...
Dziękuję pani serdecznie. Pani czas już minął.
Znaczy ja nie wiedziałam, ja chciałam odpowiedzieć na pytania, więc tak, dobrze.
To już, to już pani wie. Dziękuję pani serdecznie. Bardzo proszę, poseł.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Sprawozdawca komisji, pan poseł Paweł Śliz.